No właśnie, jest i Dziku. Witam serdecznie. O, o tak, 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 przepraszam.
Tak dam, tak dam, o tak.
O właśnie, tak się przy...
Witam serdecznie.
No właśnie, bo tak nie zauważyłem, która to ręka, a to jednak ta ręka poszła.
Tak jest, no ta niestety poszła w piątek wieczorem. W najgorszym terminie, piątek, wakacje, wieczór. Nie Ostatnie dwie rundy zostały i w przerwie ściągam rękawice.
Ostatni sparring, ostatnia runda?
Też teraz wiem dokładnie, wiesz, że jestem freak fighterem, dopiero zaczynam ten świat i teraz wiem, jakie są wiązania ważne, bandaży ten, bo tak sobie zawiązałem, kurwa, co tam ostatnie sparingi, co tam może być, wiesz co chodzi.
W dużych rękawicach to robiłeś?
W dużych rękawicach robi, że w dużych dwunastkach robiliśmy i powiem ci, no wiesz, nakręciliśmy się trochę, nie wiesz, sparring jak to sparring, ostatni to miał być sparring, wiesz, żeby kurwa tak się naładować się przed tym ten, bo naprawdę na sto dziesięć procent na, i psychicznie, i fizycznie przygotowane, naprawdę mega byłem, ja się na tym nie znam, ale moi trenerzy mówili, kurwa, hopie, ty naprawdę na ten okres, co ty przygotowujesz, to jesteś maszyna, wiesz co chodzi, nie?
Mhm.
I mnie tak, wiesz, doładowali, dali mi kolesia tam parę lat ćwiczy, no i szliśmy, no i kurwa, pech chciał tak, że źle trafiłem, poszedłem się napić wody, ściągnąłem rękawice, wkładam rękawice z powrotem i czuję, że pff, palec mi strzela, nie? I co jest, kurwa, nie mogę wsadzić, nie mogę wsadzić palca kciuka, nie? No i mówię, kurwa, mówię do trenera, że ej, lipa, nie? I no i pojechałem na S O R, wam powiem szczerze, na sorze w Polsce, kurwa, to lepiej dzwonić na pogotowie naprawdę, że się nie może oddychać przed, kurwa, i niech się wezmą karetką. Ja czekałem tam chyba z pół godziny czy godzinę, mówię, kurwa, wy mnie przyjmiecie, czy co? A ludzie dochodzili cały czas, ale pan nie ma pilnego, pan ma przedostatnie miejsce, jak przedostatnie, jak to byłem pierwszy. A oni mówią, no ale pan ten, kurwa, złamana ręka, nie, wiesz, przemieszczeniem, no to nie jest pilne, wiesz co, mamy się zrosnąć, kurwa, na sorze i dopiero mnie przyjmą, wiesz co, nie? No i pojechałem dopiero w trzecim szpitalu mnie przyjęli. Yy, I ten, bardzo dziękuję mojemu teściowi, bo mi pomógł, bo jest lekarzem i bardzo mi pomógł akurat w tej sytuacji.
Który to szpital?
Yy, to akurat, yy, no tam nieważne, nie, w sumie.
Okej, dobra.
<laughs> No ale pomógł mi bardzo, bo tak bym, tak bym czekał, tak bym czekał do osranej śmierci, za przeproszeniem.
Nie będziemy reklamować. Mhm.
Yy, no i przynajmniej wiedziałem, no jak usłyszałem złamanie, mówię, kurwa nie, nie, myślałem, że mam wybity kciuk, wierzyłem, że mam wybity kciuk, nie? No ale pojechałem, pojechałem do chirurga najpierw, chir no i chirurg mi napisał tutaj, widzisz, złamanie Bennetta kciuka prawego, skośne położenie przełomu, przemieszczenie, ograniczenie odwodzenia.
Mhm, tak, tak, ja widziałem, że masz. Tak, rozma rozmawiałem tu z włodarzami i powiedzieli właśnie, że, że jest problem i to jest poważny problem i to nie jest...
No i ja wam powiem szczerze, że ja bardzo chciałem wyjść do tej walki, byłem mega przygotowany. Przygotowania zrobiłem całe, teraz już maksymalnie przygotowany i teraz miałem odpoczywać. Od soboty rano miałem odpoczywać, a to było piątek wieczór. No i wiecie, ketonal w dupę to, ale na końcu ja sobie mówię tak, no jak ja mam wyjść na pięćdziesiąt, przygotowałem się na sto procent. Teraz ketonal, diklak, te wszystkie tam leki, teraz faszeruję swój organizm po to, żeby tylko mnie bolał, a wyjdę do walki zaraz z blokadą, jeszcze bo dzisiaj byłem jeszcze u ortopedy rano, bo specjalnie naprawdę chciałem się, się bić i...
A nie mógłbyś chwytać chyba za bardzo, nie?
No właśnie, i le lekarz mi powiedział tak, pan jest nienormalny chyba, jak pan weźmie na tę blokadę. Ta blokada tak nie podziała na ten staw, bo pan ma złamane z przemieszczeniem, a to przemieszczenie jeszcze jest tak lekkie, że nie trzeba robić operacji, to po prostu się zrośnie. Jak teraz pan wyjdzie do walki, lekko pan nawet odepchnie. Ten kciuk się wygnie w drugą stronę, kość jest złamana w ogóle już w drugim, jakby innym miejscu, od trzech do sześciu miesięcy minimum. Tak to cztery tygodnie pan ma i wraca. No to wiecie, no zdrowie najważniejsze, walka walką, chcę zrobić dobre show, dobrą walkę, ale no kurwa też muszę dbać o swoje zdrowie i za wszelką, za wszelką cenę to nie wyjdę, bo to też, ja też nie chcę wyjść, że wyjdę po pieniądze, dostanę w ryj i wiecie, i no nie o to chodzi. Tu jak się przygotowujesz, to żeby coś pokazać, żeby wiecie, Zapierdalam naprawdę i wiem, że należało mi się pokazanie tego, co się nauczyłem. A z złamaną ręką, no wyjdźcie z złamaną ręką, jak ktoś jest taki naprawdę i będzie mówił, no złamana ręka, on by wyszedł. No nie, no nie wiem, czy ktoś wyszedł z złamaną ręką, bo złamana ręka z przemieszczeniem to jest kurwa, no ból w chuj, nie? <laughs> Ja nie mogę w ogóle, tym kciukiem nie mogę w ogóle, nie, nie mogę używać ani telefonu, nawet nie mogę wcisnąć yy, podgłaśniania w telefonie, tak boli, nie ma szans, tak boli, no to, no a gdzie, gdzie się bić, wiesz co chodzi? A przez przypadek jeszcze bym się... Z...
Czemu nie załadowałeś w gips?
Mia, mia, miałem gips, nie, patrz.
A zdjęli ci już, tak?
Nie, rękawica gipsowa, tylko wróciłem do domu, mówię, kurwa, wakacje są, kurwa, gdzie z gipsem będę zapierdalał, nie? Ściągnąłem ten gips, a dzisiaj pojechałem do ortopedy i on mówi do mnie, że dobrze to ściągnąłem, bo mówi, gdzie w gips, kurwa, latem, nie?
No tak.
Wiesz co, i tu ortezę, tu mi włożył to, miałem ortezę kupić, bo nie miał mojego rozmiaru, byłem w jednej aptece, ale nie mieli, zaraz pojadę kupić ortezę, no i trochę potrzymam, też takie są fajne, bo nawet nie wiedziałem, są takie elektrowstrząsy czy elektropole magnetyczne, że dużo szybciej się zrasta kości w ogóle, także pochodzę na to, liczę, że za dwa trzy tygodnie już zacznę sobie tam biegać, coś porobię.
Mhm. Czyli na trójkę zdążysz.
No, na trójkę będziemy, na pewno będę przygotowany. Czy Rataj, czy nie wiem, z kim będę się bił, bo nie wiem, czy strollowany nie jest w kolejce, nie chcę mu się też pychać, bo...
Kolejka dzisiaj była duża, jak zauważyłem, do, do Rataja.
No bo...
Jak tylko, tylko gdzieś odpuściłeś, to już ustawiła się cała kolejka.
No bo Rataj to jest debil taki, wiesz o co chodzi, że Rataj jest taki debil, że obraża wszystkich za plecami, tak samo jak mnie obrażał i stąd się zrodził konflikt. Obrażał mnie za plecami, wszędzie wyzywał, bo chciał walkę, a na końcu, kurwa, FIFA, Rafa, że wszyscy mają do niego problem, nie? I on jest, i on jest biedny. Rataj jest biedny, on nie jest biedny, bo on, on zaczyna wyzywać ludzi, on się chujowo zachowuje, nakręca te konflikty, tak samo mnie wyzywał od cweli, od różnych e, niefajnych rzeczy, gdzie go nie znałem wtedy. Dostał liścia w ryj i nagle ta walka już miała być wtedy na, na, innej, na innej gali, ale nagle on powiedział, że ja przyjeżdżam na, tak tutaj na konferencję przyjechałem i przyjechałem przed Macieja Rataj i dostał liścia w ryj za darmo, bo, bo, bo po prostu mu się nie spodobał. No tak nie było, tak przedstawił. Było tak, że mnie wyzy... No właśnie, a, a wyzywał mnie przez pół roku i dopiero po pół roku, jak mnie jeszcze wyzwał na końcu, yy, przy ochronie, wiadomo, FIFA Rafa, bo wiedział, że w ryj nie dostanie, no to dostał w ryj.
Pamiętam, pamiętam to.
Yy, I od tego momentu, że on nie lubi sztucznych afer, że to sztuczna afera, że nie ma konfliktu i wtedy się bił właśnie po tej chwili akcji ze strollowanym. Rozumiesz? A miałby się bić ze mną wtedy na tej właśnie gali. No i to było chujowe w chuj zagranie, dlatego ludzie mnie też pytali, tutaj miałem wywiad, że czemu, czemu mnie wcześniej nie było na freak fightach. No bo ja mówiłem zawsze, że ja, ja nie potrzebuję się bić, ja nigdy nie ćwiczyłem, nie jestem fighterem, nie będę fighterem nigdy. Ja będę miał konflikt prawdziwy, nie ma problemu, bo to są freak fighty, tu chodzi o te konflikty, o te emocje ludziom dawanie, to wszystko, wiesz, na konferencjach to wszystko. A nie, że ja będę siedział, wiesz, yy, przy stole i będę mówił do ludzi, że no ja ćwiczę trzy dni dziennie, a ludzie mówią, no ja ćwiczę cztery dni dziennie, a kogo to kurwa obchodzi? Ja mogę chlać nawet codziennie, rozumiesz? Tylko lu ludzie kochają show, no widzisz, taki Jaś Kapela, że tam siedzi kurwa odklejony, wiesz, nie wiem w czym, ale kurwa, no, nie wiem, widziałem tylko tyłem, tak samo Bagieta, nie, wiesz co, i to i chuj, chuj, że wiara mówi, wiara, no ludzie się, połowa się jara, połowa mówi, że upośledzeni i to, ale kurwa oglądają, wiesz co chodzi?
Ludzie się tym jarają. Ale to jest rozrywka, to w sferze rozrywki bardziej niż sportu nawet, nie?
Rozrywka właśnie, tak. Przez dystans właśnie, jak ludzie ci mądrzy oglądają przez dystans się śmieją, a te debile, takie co nie mają dystansu, są zakompleksieni, siedzą przed tą klawiaturą i kurwa i, i, i sami tu chcieli być, Ale po drugie, nawet jakby tu byli, to by się nawet nie odezwali, bo by kurwa zesrani byli i by się zesrali w gacie, wiesz to jest.
Obycie medialne też się liczy tutaj.
No ja ci powiem, no ja wiem coś o tym, bo ja na początku też byłem zesrany pierwsze wywiady i w ogóle i sam wiem, jak to wygląda, a gdzie ja byłem osobą, kurwa, ludzie mnie znają, moi znajomi, że bardzo otwartą, a też jest, kamera to jest coś, kurwa, wiesz, na początku to jest, kurwa, coś dziwnego, nie?
Jak byłeś, jak byłeś w Warsaw Shore, no to nabyłeś tego doświadczenia.
Pierwsze, pierwsze sezony, ci powiem tak, pierwsze sezony Warsaw Shore. Jak y, y, byłem jeszcze w Ekstraplaży, o, powiem tak, jak gadamy sobie, gadamy i widzę, kamerzysta idzie, to nagle zapominam, o czym gadałem. A końcówka sezonów, no to już gada, latałem na przykład, wiesz, yy, z gołą dupą przed kamerą, rozumiesz, bo i miałem w dupie to i kamerzysta wołał ochronę, weźcie tego kurwa dzika, bo on już nie ogarnia, rozumiesz, bo takie obycie było już i byliśmy jedną wielką rodziną i to jest fajne, bo ludzie tego nie, wie, nie wiedzą, że my na przykład w Warsaw Shore jak nagrywaliśmy to, to oni widzą tylko takie jakby, wiesz, to co się dzieje jakby w środku, to co pokazujemy.
Przesiany już materiał, tak?
Tak, a my tam w środku mamy w chuj ludzi, co biega, biega wokół nas, jest taką wielką rodziną, wiesz, coś zrobimy, piąteczki sobie przybijamy, ale tego nie widać, nie? Ale wiesz, no reżyserowie, e, kamerzyści, to jest jedna wielka zgrana ekipa i to się fajnie nagrywa, bo jesteśmy taką jedną ekipą, wiesz, jak coś potrzebujemy, zawsze o nas się troszczyli i ja pozdrawiam całą moją rodzinkę z Warsaw Shore, tak samo Kasjusz też jest z Warsaw Shore, wiesz, wszyscy, oboje jesteśmy jakby z tego programu. Yy, no i co, zawdzięczamy jednak, no weszliśmy wtedy, przez ten program weszliśmy na jakiś tam inny poziom, nie? Czy Kasjusz, czy ja, no bo bez tego programu to myślę, że to była taka jakby trampolina, nie? Dla nas, nie?
W takim razie tak, życzę Ci powrotu do zdrowia, w miarę udanych wakacji, co widzimy się w sobotę, może coś omówimy w międzyczasie i, i, i uda nam się gdzieś porozmawiać właśnie na temat gali.
Tak jest. Mo- Może się zrodzi jakiś nowy konflikt. <laughs>
<laughs> Nie, raczej nie, ale, <laughs> ale zawsze trzeba być w nadziei.
Dzięki bardzo.